Dzień dobry, Daria Drozda, asystent prawny. W dzisiejszym materiale przedstawię Państwu kwestię zabezpieczenia roszczenia, być może bardziej kojarzoną przez Państwa pod hasłem zawieszenie spłaty rat kredytu. Zabezpieczenie roszczenia jest niczym innym jak unormowaniem praw i obowiązków stron na czas trwania postępowania. Zawieszenie spłat rat kredytu, o którym wcześniej wspomniałam, jest jednym, lecz nie wyłącznym sposobem zabezpieczenia roszczenia. Może okazać się tak, że, że sąd zabezpieczy Państwa roszczenie, na przykład poprzez zakazanie bankowi złożenia oświadczenia o wypowiedzeniu Państwa umowy kredytu. Kiedy więc można złożyć taki wniosek o zabezpieczenie roszczenia? Wniosek o zabezpieczenie roszczenia możemy złożyć przed wniesieniem pozwu, łącznie z wniesieniem pozwu, jak i również w trakcie postępowania sądowego. W przypadku wniesienia wniosku przed skierowaniem pozwu do sądu, jak i w trakcie postępowania sądowego, taki wniosek jest obciążony opłatą sądową w wysokości stu złotych. Jakie przesłanki musi spełniać też kredytobiorca, aby uzyskać takie zabezpieczenie? Tutaj musimy wykazać dwie zasadnicze przesłanki, które muszą być spełnione łącznie. Uprawdopodobnienie roszczenia, jak i interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia. Interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia istnieje wtedy, gdy brak takiego zabezpieczenia uniemożliwi lub poważnie utrudni wykonanie przez sąd zapadłego orzeczenia lub w inny sposób uniemożliwi lub poważnie utrudni osiągnięcie celu postępowania. Tutaj ważnym jest również, że w dwudziestym ósmym Wydziale Cywilnym Sądu Okręgowego w Warszawie, jak również też w innych sądach, innych niektórych sądach w Polsce ukształtowała się taka jednolita linia orzecznicza, iż sędziowie widzą interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia, kiedy kredytobiorca spłacił cały kapitał otrzymanego kredytu, yy, który wypłacił mu bank, czyli w jego sprawie występuje tak zwana nadpłata. Wtedy sędziowie widzą interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia i przychylają się do takiego wniosku kredytobiorcy. Natomiast uprawdopodobnienie roszczenia o ustalenie nieważności umowy istnieje wtedy, kiedy twierdzenia podnoszone przez kredytobiorców dają podstawę do przyjęcia takiego prawdopodobieństwa, że taka umowa e, kredytu jest nieważna. W przypadku, gdy sąd przychyli się do Państwa wniosku i udzieli Państwu zabezpieczenia roszczenia, takie postanowienie jest natychmiast wykonalne i obowiązuje aż do dnia prawomocnego zakończenia Państwa sprawy. To znaczy, jeżeli przykładowo sąd wyda takie postanowienie o udzieleniu Państwu zabezpieczenia dziesiątego października, oznacza to, że od dziesiątego października nie muszą Państwo dokonywać spłat kredytu. Zdarza się tak, że pomimo udzielenia przez sąd Państwu zabezpieczenia, bank w dalszym ciągu będzie pobierał od Państwa raty kredytu. Gdy taka informacja dotrze do banku z opóźnieniem, wtedy bank powinien zwrócić Państwu zapłacone raty kredytu, które zostały zapłacone pomimo iż w sprawie zostało udzielone zabezpieczenie. Może wystąpić też taka sytuacja, że taka, taki, taka kwestia utrzymywania, y, pobierania przez bank w dalszym ciągu rat będzie utrzymywała się przez kilka miesięcy. Wtedy warto rozważyć taką opcję, możliwość skierowania do, do banku po prostu takiej informacji, że w Państwa sprawie udzielone zostało zabezpieczenie, a bank ma obowiązek zastosować się do takiego postanowienia.
Natomiast w sytuacji, gdy zdecydują się Państwo skierować wniosek o zabezpieczenie roszczenia do sądu, a sąd nie podzieli Państwa argumentacji i oddali taki wniosek, wskazać należy, że takie postanowienie jest zaskarżalne, czyli mogą wnieść Państwo zażalenie na takie postanowienie, które będzie rozpoznawał sąd, ten sam sąd, który wydał postanowienie, lecz w innym składzie, czyli będzie je rozpoznawał po prostu inny sędzia z danego sądu. Niestety może się zdarzyć również taka sytuacja, że pomimo iż sąd udzieli Państwu zabezpieczenia, to bank właśnie zaskarży postanowienie o udzieleniu Państwu zabezpieczenia i jeżeli sędzia rozpoznający sprawę podzieli argumentację sądu i zmieni zaskarżone postanowienie w ten sposób, że oddali Państwa wniosek o zabezpieczenie, niestety będą Państwo musieli rozliczyć się z bankiem z tych niezapłaconych rat. To znaczy będą musieli Państwo zwrócić wszystkie niezapłacone raty wraz z odsetkami, których nie spłacili Państwo wskutek zawieszenia spłaty rat kredytu. Taka sytuacja będzie miała również miejsce, kiedy pomimo zawieszenia spłaty rat prawomocnie przegrają Państwo sprawę frankową. Wtedy również będą musieli Państwo zwrócić wszystkie niezapłacone raty kredytu wraz z odsetkami. Tutaj często pojawia się też pytanie, czy w przypadku, gdy sąd udzieli Państwu zabezpieczenia roszczenia, czy mogą Państwo zamknąć rachunek bankowy do spłaty. Jednak takie działanie jest dość ryzykowne, ponieważ bardzo dużo banków zastrzegało sobie taki warunek formalny w umowach, że właśnie taki rachunek, rachunek bankowy musi istnieć. Więc jeżeli Państwo zamkną taki rachunek, może się zdarzyć tak, że sprowokuje to bank do wypowiedzenia umowy kredytu, co będzie się wiązać oczywiście z dalszymi konsekwencjami. Podsumowując, w naszej ocenie co do zasady nie ma żadnych przeszkód w złożeniu wniosku o zabezpieczenie roszczenia. Nawet w przypadku, gdy sąd nie, nie podzieli naszej argumentacji i takiego zabezpieczenia nie udzieli, wtedy być może rozpoznając Państwa sprawę, pochylając się nad nią, podejmie jakieś inne czynności, które z pewnością wpłyną korzystnie na tok postępowania w Państwa sprawie. Dziękuję bardzo. Jeżeli nasuną się Państwu jeszcze jakieś inne pytania bądź wątpliwości, prosimy o zadanie je w komentarzu, a z pewnością z chęcią na nie odpowiemy. Dziękuję.